Cześć! Marcin się przedstawił już wcześniej, więc teraz czas na mnie. Ja jestem Marta i zajmuję się fotografią. Tym odcinkiem chciałabym zapoczątkować cykl naszych spotkań, podczas których chcemy przekazać Wam cenne porady i wskazówki, tak aby ślubne zdjęcia i film były wyjątkowe. Zacznijmy od przygotowań. Zawsze namawiamy nasze pary młode, aby zacząć reportaż właśnie od przygotowań. Możemy wtedy wykonać ujęcia przedstawiające emocje związane ze zbliżaniem się godziny ceremonii, piękne kadry podczas makijażu, czy detale, które bardzo lubimy łapać, takie jak obrączki, Wasze zaproszenia ślubne, biżuterię, bukiet. Uwielbiamy, gdy w Wasze przygotowania angażują się też inne osoby, na przykład mama poprawiająca welon i ocierająca łzy, gdy widzi swoją córkę w sukni ślubnej, świadkowa i druhny, z którymi możecie napić się szampana, aby nieco rozładować napięcie. Zawsze warto przygotować miejsce, w którym będą robione ujęcia. Nie chodzi mi o generalny remont albo stres, że przyjedziemy zrobić test białej rękawiczki. Mam na myśli takie ogólne ogarnięcie miejsca ze zbędnych przedmiotów. Chociaż często śmiejemy się, że przychodzimy i sami sprzątamy, bo na przykład nie chcemy, żebyście do końca życia patrzyli na na przykład wiszący wieszak wystający zza waszej głowy. My jesteśmy od tego, aby zadbać o wszystkie szczegóły i żebyście wyglądali na naszych ujęciach najlepiej, jak to tylko możliwe. Warto też zastanowić się nad wyborem miejsca. Jeśli będziecie szykować się na przykład w swoim domu rodzinnym, to niekoniecznie musi być to w waszym starym pokoju. Może macie salon, w którym pięknie wpada słońce przez okno, albo ogród. Światło dzienne i zieleń stanowią najpiękniejszą scenerię. Oczywiście nie musicie znać się na tym, czy światło pada odpowiednio dobrze w danym miejscu. Zawsze jak przyjeżdżamy do Was, to doradzamy, gdzie będą najpiękniejsze ujęcia. Zachęcamy również do wykonania ujęć z pierwszego spojrzenia, gdy pan młody widzi po raz pierwszy swoją przyszłą żonę w sukni ślubnej. Taki moment jest bardzo wyjątkowy i niepowtarzalny. Podczas przygotowań my nie chcemy nadto ingerować w przebieg wydarzeń, ale jeśli tylko widzimy, że się stresujecie, to dodajemy Wam otuchy, dajemy cenne wskazówki, podpowiadamy, gdzie najlepiej stanąć, aby wyglądać dobrze. Dużo naszych par młodych mówi już po ślubie i weselu, że dzięki naszemu uśmiechowi, naszym wskazówkom odczuwali mniejszy stres, co bardzo nas cieszy. Chcemy wykorzystać nasze doświadczenie nie tylko do stworzenia pamiątki dla Was, ale również do tego, aby ten dzień był dla Was przyjemny, bez stresu i pełen uśmiechu.
Przejdźmy zatem do ceremonii. Na początku nadmienię tylko, że nie będziecie wiedzieć o naszym istnieniu. Pracujemy bardzo dyskretnie, nie zakłócając przebiegu ceremonii. Dlatego nie warto szukać nas wzrokiem. Skupcie się wtedy w szczególności na sobie i na sakramencie. Nie bójcie się uśmiechać do siebie, trzymać za ręce. Łzy wzruszenia to również piękne emocje, także nie wstydźcie się ich. Ważne jest, aby uprzedzić gości i rodzinę, żeby nie fotografowali czy filmowali ceremonii z innego miejsca jak swoje ławki. To na nas spoczywa odpowiedzialność zrobienia pięknych ujęć, a goście mogą skutecznie przeszkodzić w udokumentowaniu momentów takich jak przysięga, zakładanie obrączek czy wejście do kościoła. Właśnie, jeśli wchodzicie razem, a kapłan wychodzi do Was, aby Was przywitać, warto iść za nim kilka metrów dalej, tak aby można było uchwycić tylko Was wchodzących do kościoła. Nie śpieszcie się wchodząc, pozwólcie gościom Was podziwiać. Jeśli chodzi o przysięgę, to musicie pamiętać o tym, że to sobie przysięgacie, a nie na przykład księdzu. Dlatego ważne jest, abyście stanęli naprzeciwko siebie, tak aby było Was widać. To samo tyczy się zakładania obrączek. Na koniec nie bójcie się pocałować już jako mąż i żona. Ujęcia wyjdą wtedy na pewno piękne, a dodatkowo goście będą bić brawo, co tylko urozmaici reportaż z kościoła. Bardzo widowiskowym momentem jest obsypywanie państwa młodych płatkami kwiatów. Pięknie wygląda na zdjęciach i filmie wyjście młodych z kościoła do czekającego tłumu gości obsypujących ich płatkami prawdziwych kwiatów. Wtedy też można zrobić takie duże uff i już tylko na maksa cieszyć się tym dniem. A jeśli zamiast ślubu kościelnego zawieracie ślub cywilny, to właściwie większość porad również odnosi się i do niego. Nadzwyczaj ważne jest po prostu okazywanie sobie nawzajem emocji. W dzisiejszym odcinku myślę, że to już wszystko. Rady i wskazówki dotyczące przyjęcia weselnego przedstawi Wam Marcin w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się słuchało i oglądało i że przydadzą Wam się takie wskazówki. Zapraszamy do śledzenia naszego profilu i koniecznie napiszcie, o czym jeszcze chcielibyście posłuchać. Pozdrawiam, cześć!